Lewica proponuje nową formę wsparcia dla seniorów i aby im ulżyć w czasach drożyzny, zaproponowała wprowadzenie Senioralnego Bonu Turystycznego. O pomyśle opowiada poseł Tadeusz Tomaszewski.
Klub Parlamentarny Lewicy w ramach programu Bezpieczna Rodzina, Bezpieczny Senior przygotował rozwiązania, które mają systemowo wesprzeć rodziny senioralne w ich rozwoju, a stąd między innymi ustawa o emeryturze wdowiej, a teraz wnosimy projekt ustawy o senioralnym bonie turystycznym. Byłaby to kwota pięćset złotych na osobę raz na dwa lata, a wykorzystana na cele związane z aktywizacją turystyczną seniorów. Bon turystyczny senioralny funkcjonowałby na tych samych zasadach i byłby realizowany przez ZUS w formie stosownego elektronicznego zapisu, jak aktualnie funkcjonujący dla rodzin ten bon turystyczny. To nie tylko ważne wsparcie dla seniorów, ale także ważne wsparcie dla gospodarki turystycznej, dla przedsiębiorstw turystycznych, ale także organizacji pozarządowych mających status pożytku publicznego, które organizują na przykład wyjazdy na turnusy rehabilitacyjne czy a zwiedzanie naszego pięknego kraju. Dlatego też te dwa miliardy złotych, które kosztowałby wdrożenie tego projektu, uważamy, że jest warte, że ono da nam efekty społeczne i gospodarcze w plusie. Jak każdy projekt opozycji traktowany jest ze szczególną wrażliwością. Pani marszałek przetrzymuje go jak długo trzeba. W związku z powyższym część projektów, które uważamy, że są bardzo priorytetowe, żeby mimo nie leżały w ramach sejmowej, chcemy przekształcić w projekty obywatelskie. I tak chcemy postąpić z projektem o emeryturze wdowiej. A w listopadzie powołamy Komitet Inicjatywy Obywatelskiej, zbierzemy podpisy, te sto tysięcy, i wtedy pani marszałek będzie musiała po pierwsze skierować to do, do pracy, a jeśli nie zakończymy pracę nad tym projektem, to on ma taką moc, że przechodzi z mocy prawa na następną kadencję, a nie przechodzi do archiwum, więc opozycja musi po prostu podejmować te działania, które są możliwe, żeby pokazywać alternatywę.
Projekt w założeniu ma wspierać wzajemnie i seniorów, i turystykę, ale też przedsiębiorców, którzy czerpią dochody z usług hotelarskich.